Piotr Waglowski.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie i możliwość wypowiedzenia się. Szanowni Państwo, w trakcie wzmiankowanych tutaj prac nad ustawą medialną usłyszałem, przeczytałem w serwisach internetowych, w prasie, w mediach, że internauci znowu się postawili rządowi albo coś takiego. Tam są różne były takie sformułowania. Jedna myśl, która została sformułowana w zeszłym roku przy okazji rejestru stron i usług niedozwolonych, wydaje mi się być aktualna również dzisiaj. Mianowicie to nie internauci, tylko obywatele, którzy korzystają z internetu, którzy również czytają te projekty, które są publikowane coraz częściej <clears throat> w internecie również. I o ile możemy rozmawiać o poszczególnych elementach zapalnych, które są związane z rozwojem tego społeczeństwa informacyjnego, to ja bym chciał w tej dyskusji zwrócić szczególną uwagę na wzmiankowany też już tutaj wcześniej dostęp do informacji publicznej i możliwość ponownego wykorzystania tych informacji. Otóż kiedyś powiedziałem, napisałem taki felieton, który miał tytuł Przejmujemy państwo. Znaczy chodzi o to, że jeżeli my będziemy jako obywatele mogli dysponować tymi samymi informacjami w tym samym czasie, co przedstawiciele konstytucyjni, przedstawiciele narodu, wówczas będziemy mogli budować społeczeństwo obywatelskie. Mamy dzisiaj pewien kłopot też związany z pieniędzmi na tego typu inicjatywy, bo jeżeli popatrzymy za ocean i zobaczymy, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, przecież Stany Zjednoczone są pokazywane jako taki dobry wzorzec tego e-government, ponownego wykorzystania informacji sektora publicznego i tam nawet dzisiaj mówi się o tym, że serwisy takie jak DataGov będą zamknięte. Dlaczego? Zabrakło 4 milionów dolarów na to, żeby rząd mógł, ten amerykański rząd mógł realizować zadania w zakresie udostępniania obywatelom do ponownego wykorzystania informacji publicznych. Stąd w dyskusji na temat ustawy, o której pewnie będziemy jeszcze dzisiaj mówić, zwracałem też uwagę i wiele innych środowisk też zwracało uwagę na to, że państwo nie powinno traktować informacji publicznej i ponownego ich wykorzystania jako sklepiku z informacjami, za które obywatele będą musieli później wyłożyć pieniądze. Powinny być pieniądze zagwarantowane w budżecie na realizację, jak uważam, podstawowego zadania państwa w zakresie dostępu do informacji. Nie czekając na ustawy, obywatele korzystający z internetu zaczynają przyglądać się państwu, tu obecnym, ale państwu w ogóle też, w sposób szczególny. Stąd na przykład zachęcam również tu zebranych do odwiedzenia serwisu sejmometr.pl, to jest inicjatywa Fundacji e-Państwo, Która nie wie do końca, czy działa zgodnie z prawem, czy nie, kiedy zasysa, przepraszam za słowo i za kolokwializm, zasysa informacje z procesu legislacyjnego, ale już w tej chwili możemy pokazać, jakie osoby, jacy posłowie mają najwięcej nieobecności w parlamencie, kto zgłaszał uwagi, kto zgłaszał opinie. Przejmujemy państwo, nie czekając na państwo. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję serdecznie.